Cześć, jesteście na kanale Polski Online i dzisiaj mam dla Was wielką niespodziankę, jeżeli chodzi o naukę języka polskiego. Dlaczego? Bo przygotowaliśmy dla Was plan nauki języka polskiego na cały miesiąc. Powiedziałabym nawet, że jest to taki mały kurs języka polskiego, ale co najważniejsze, za darmo. No i jeżeli chcecie dostać ten plan, to oglądajcie do końca, wszystko opowiem i pokażę. Ale najpierw będzie troszeczkę teorii i tutaj od razu chcę przypomnieć, że jeżeli nie rozumiecie wszystkiego, co mówię po polsku, no to włączcie sobie napisy, które są na dole, są dostępne po polsku, po ukraińsku czy po rosyjsku. To przejdźmy teraz do tematu. Po co w ogóle stworzyliśmy taki plan, taki kalendarz nauki języka polskiego? Szczególnie jak to wygląda, troszeczkę później Wam opowiem, ale myślę, że nie zaskoczę Wam, mówiąc, że nie tak ważne jest, ile czasu poświęcacie na naukę jakiegoś języka obcego, w tym przypadku mówimy o języku polskim, lecz bardzo ważne jest to, czy robicie to regularnie. Wszystkim naszym studentom polecam codziennie używać języka polskiego. I tutaj bardzo ważne, żeby nie zrozumieliście tego jako codziennie robić jakieś zadania, uczyć się gramatyki, coś w tym stylu, tylko że używać tego języka, no bo my uczymy się języka, żeby go używać, nie uczymy się po prostu, żeby znać ten język. Dlatego za każdym razem, jak będziecie coś słuchać po polsku, czytać, oglądać, no to będziecie się uczyć i co najlepsze, możecie nawet nie zauważyć, jak dużo nowych rzeczy nauczycie się tylko przez oglądanie czegoś czy słuchanie muzyki. Te takie codzienne działania mogą być bardzo małe, na przykład przeczytanie posta na Instagramie, odsłuchanie jakiejś piosenki, czy też możecie obejrzeć jakiś krótki filmik na YouTubie, czy nawet w TikToku. Ponieważ jeżeli robicie to regularnie i będziecie mieli codzienny kontakt z językiem polskim, to uwierzcie mi, za jakiś miesiąc, dwa zrozumiecie, że znacie o wiele więcej i w ogóle ten język polski staje się dla was coraz prostszy. Ja też kiedyś tak miałam, bo uczyłam się języka polskiego i taką wielką częścią tej nauki to było oglądanie serialu. Ja oglądałam kiedyś rodzinkę.pl oraz oglądanie YouTube'a, oglądałam Lekko Stronniczych, do tej pory ich oglądam. I dla mnie to było trochę zaskakujące, że gdzieś po 2 miesiącach, ale co ważne, regularnego, codziennego oglądania serialu czy tam tego bloga na YouTubie, Ja zaczęłam rozumieć wszystko. Ja zaczęłam rozumieć dosłownie wszystko, co oni mówią. I kiedy ja już, bo najpierw rozmawiałam ze sobą, żeby nauczyć się rozmawiać po polsku, zaczęły mi słowa przychodzić do głowy, których się nigdy nie uczyłam. A wszystko dlatego, że bardzo dużo słuchałam tego języka polskiego i to wszystko gdzieś tam zapisywało się u mnie w głowie.
Not bad, not bad.
Ось такі відгуки ми отримуємо від людей, які закінчили навчання в polski online. Якщо ви також хочете почати говорити польською, почувати себе більш впевнено, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Хочете дізнатись детальніше про курс? Пішли, розкажу. Вас чекають 36 уроків, які ви зможете проходити в будь-який зручний для вас час. Вам достатньо лише телефону або комп'ютера, тут вже як вам зручніше. Якщо ви, наприклад, багато працюєте, вам здається, що зовсім немає часу на навчання, то ви точно зможете проходити курс, тому що можна дивитись уроки, наприклад, коли готуєте сніданок чи їсте сніданок, поки чистите зуби чи зовсім перед сном. Ви самі будуєте свій графік навчання і на проходження всього курсу матимете аж рік. Після кожного відеоуроку вас чекає дуже багато завдань на інтерактивній платформі, які якраз допоможуть закріпити ту теорію і перейти до практики. Потім усні і письмові завдання, їх перевіряє викладач. Саме ці завдання дозволять вже з перших уроків починати говорити польською і нарешті розібратись, як же правильно вимовляти всі ці ж, ч, щ, ом, в і так далі. Це зовсім не звичайний нудний курс по підручниках, це інтенсивне навчання. І в кожному уроці ми з вами будемо вчитись і створювати дуже-дуже багато речень польською. Закінчивши це навчання, ви отримаєте хорошу базу польської мови, почнете говорити і далі вже буде набагато легше самостійно покращувати вашу польську. Тому якщо ви повний новачок або ж вам просто складно говорити польською, ви допускаєте багато помилок, обов'язково переходьте за посиланням в описі, дізнайтесь всі деталі і реєструйтесь. Побачимось в курсі. I teraz jako osoba, która pomaga innym ludziom nauczyć się języka polskiego, chcę stworzyć takie warunki, kiedy będziecie mogli codziennie używać tego języka, bo czasem znalezienie tego, co chcemy obejrzeć, co chcemy przeczytać, zajmuje nam więcej czasu niż to samo czytanie czy oglądanie czegoś. I akurat dlatego już przygotowaliśmy dla Was wszystkie materiały na cały miesiąc, żeby codziennie jakoś używaliście tego języka polskiego, będziecie oglądali, słuchali tego języka, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Plan zrobiliśmy na miesiąc luty, ale to nie jest konieczne, żeby te wszystkie zadania robiliście w lutym, tylko tutaj jak Wam pasuje. Jeżeli oglądacie ten film w marcu, to też możecie zrobić te zadania. Jak te zadania będą wyglądały? Mamy kilka typów. Będą dni, kiedy będziecie musieli obejrzeć Jakiś filmik na YouTubie, tylko nie jakiś, a ten, który już przygotowaliśmy dla Was. Później będziecie mieli do tego filmiku notatki oraz zadania, które trzeba będzie wykonać na podstawie tego materiału, który wcześniej obejrzycie. Kolejny typ zadań jest to przeczytanie tekstu i jak widzicie, już przygotowaliśmy dla Was, nawet wybraliśmy dla Was słówka z tego tekstu. Najlepiej się ich nauczyć oraz taki krótki test na podstawie tego tekstu, który wcześniej przeczytaliście. Będziecie słuchać polskiej muzyki oraz też przygotowaliśmy dla Was różne serwisy internetowe, które pomogą Wam w nauce języka polskiego. Będzie naprawdę bardzo dużo materiałów, z których możecie korzystać i ulepszyć swój język polski. Ale w tym wszystkim najważniejsza będzie regularność. Specjalnie stworzyliśmy te zadania, żeby nie zajmowały Wam dłużej niż 30 minut, więc codziennie można poświęcić jakieś 15-20 minut na naukę języka. I uwierzcie mi, że jeżeli wykonacie te wszystkie zadania, będzie Wam o wiele łatwiej z językiem polskim. No i teraz pytanie do Was, czy będziecie brali w tym udział? Jeżeli tak, to napiszcie o tym w komentarzu. Umówmy się, że jeżeli piszecie tak, to bierzecie udział, jeżeli nie, to nie bierzecie. No i na koniec jeszcze taka bardzo krótka instrukcja, jak z tego korzystać. W opisie do tego filmu jest link. Otworzy Wam się kalendarz i później tylko musicie wybrać dzień. Najlepiej sobie zacząć od tego 1 lutego i wybieracie dzień. W każdym poszczególnym dniu macie różne zadania. Zobaczmy, jak to wygląda. Czasem znajdziecie link do jakiegoś filmu czy do piosenki. Też wszędzie znajdziecie pliki PDF. Są tam notatki oraz zadania, które musicie wykonać. Najlepiej sobie te pliki pobrać, żeby zostały z Wami na zawsze. No i oczywiście w zależności od zadania będziecie mieli podpięte tam różne pliki oraz linki. No i to tyle. Jeżeli podoba Wam się taki pomysł, to będę czekała na Wasze kciuki pod tym filmikiem. Będę mega wdzięczna. Też piszcie komentarze, czy będziecie brali udział. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że te materiały, które przygotowaliśmy dla Was, będą przydatne. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!